Szukanie miłości, a sposób myślenia o sobie to temat, o którym dzisiaj wam poopowiadam. Tymczasem bardzo serdecznie was witam przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop z ocal siebie kropka p l. Ilość dostrzeganych opcji zależy od tego, jak oceniasz swoje możliwości, własny potencjał. Jeśli jesteś przeświadczony, że nie masz szans na związek z fajną osobą, zmniejszy to wachlarz zauważanych przez ciebie okazji do poznania kogoś takiego. Te sposobności w pewnym sensie staną się dla ciebie po prostu niewidzialne, jakby w ogóle nie istniały. Człowiek przekonany, że jest niezaradny na przykład, w obliczu wyzwania prędzej zareaguje nieporadnością, aniżeli sprawstwem. Człowiek przeświadczony, że jest skazany na samotność, że jest nieatrakcyjny, niegodny miłości, prędzej zareaguje izolowaniem się, wycofaniem, stronieniem od ludzi oraz unikaniem okazji i niedostrzeganiem szans, aniżeli inicjując kontakty, stwarzając przestrzeń dla nowych znajomości. To nie jest oczywiście tutaj żaden magiczny poradnik samozwańczego guru i czarodziejskiego coacha. Prawdziwi ludzie mają realne ograniczenia i rzeczywiście no, ograniczone w pewien sposób możliwości i nie trzeba mi tego tłumaczyć. Pragnę tutaj jednak dobitnie podkreślić, że szkodliwe mniemanie na swój temat to pula zauważanych i wykorzystywanych okazji, mm, która jest znacznie węższa aniżeli wtedy, kiedy mamy pożyteczne przekonania o sobie. Nasz potencjał to zbiór szans, które dostrzegamy i staramy się wykorzystać. Tak bym definiował potencjał. Nie jako coś uśpionego, jakiegoś efemerycznego, nieuchwytnego albo niemożliwego do zdefiniowania. To konkretnie jest zbiór szans, które widzimy i które próbujemy wykorzystać. Czy zatem powinniśmy codziennie stawać przed lustrem i powtarzać sobie afirmacje w stylu jestem rozchwytywany, przebieram wśród osób płci przeciwnej jak instamodel albo instamodelka? No nie, absolutnie nie. Pociskanie sobie farmazonów, które nijak nie rezonują z naszą rzeczywistą sytuacją życiową, mogłoby wręcz pogorszyć sprawę, bo kontrast między tym, co byśmy sobie, że tak powiem, wkręcali, a tym, jak jest, podkreślałby jedynie nasze przykre, obecne położenie.
No i zarazem te mniemanie o sobie. Rzadko wspominają o tym samozwańczy coache, ale odległe od stanu faktycznego afirmacje działają przeciwskutecznie, pogarszają sprawę. Koncentrujmy się na rozwiązaniu, a nie na problemie. Aby zmienić swój mindset, czyli ten cały sposób myślenia o sobie, o świecie, przełączyć się z programu związkowego przegrywa, czy, czy jakiejś kobiety, która jest przegrywem, na mindset człowieka spostrzegającego okazję, no to należy wykonać niełatwą robotę nad sobą. I to trzeba uczciwie tu powiedzieć. Ta praca rzeczywiście będzie niełatwa, zwłaszcza emocjonalnie, tak psychicznie będzie trudna. Bo nie chodzi o to, że będzie jakoś fizycznie wysiłkowa, no co to, to na szczęście nie. Sednem tej pracy jest uczciwe, rzetelne, wykonane wręcz z uporem maniaka, powiedziałbym, i człowieka czynu, kogoś silnie zdeterminowanego. Rozpisanie, jak można poznać osobę, która mogłaby nam pasować. I co? Brzmi to bardzo prozaicznie i przyziemnie? No mogłoby się wydawać, że to nic takiego, ale trzeba się zmierzyć z prawdą o tym, jak wiele szans zmarnowaliśmy, jak wiele traktujemy niczym niewidzialne, a to ze strachu przed odrzuceniem, a to z obawy przed porażką, z uwagi na lęk powodowany poczuciem, iż jesteśmy niegodni miłości albo gorsi, a przynajmniej nie dość dobrzy, albo z powodu myśli, że za wysokie progi na nasze nogi, na przykład relacja jakaś tam dobra, wysokojakościowa, czy z konkretną osobą. Pamiętam, jakby to było wczoraj, pewną historię z wczesnej dorosłości. Spędzałem czas z kilkoma znajomymi w jakimś takim ogródku przy restauracji obok starówki. No i dostrzegliśmy młodą kobietę nadchodzącą ulicą. O, miała to coś. Oj, miała. Jeden z kolegów zauważył, że wpadła mi wyjątkowo w oko. No i wypalił do mnie tekst: nie dla psa kiełbasa. Zamiast zerwać się z miejsca i zastartować do tej kobiety, wziąłem sobie do serca, do siebie wziąłem słowa kolegi, gorzko przełknąłem ślinę i nawet niczego nie próbując, pogodziłem się z porażką, której przecież nie było, bo nawet nie podjąłem jakiegokolwiek działania. I taka myśl obniżająca poczucie własnej wartości okazała się w rezultacie wręcz paraliżująca.
Nie tak często czujemy magnetyczne przyciąganie i aż nas telepie na widok jakiejś osoby, jakby w naszej głowie zadziałał jakiś przełącznik. To nie jest takie hop-siup. Okej, widujemy na ulicy, w galerii handlowej, w innych kontekstach osoby, które uznajemy za atrakcyjne. Ale takie pstryknięcie to nie zdarza się szczególnie często. Zmarnowane okazje mszczą się potem długo, a niekiedy mogą się nawet mścić przez całe życie w niektórych wypadkach. A im więcej ich jest, tym wyższe jest prawdopodobieństwo, że historia powtórzy się. Niektórzy ludzie nawet przywykają do bierności, przejawiają wyuczoną bezradność, jak to w psychologii się nazywa, bo nauczyli się tak właśnie reagować w określonych sytuacjach. Na przykład w sytuacji napotkania kogoś, kto niezwykle wpada im w oko. Wyuczona bezradność na tym właśnie polega, że człowiek przyjmuje, że się nie da, że nie ma nic do zrobienia, że to jest ponad jego siły, że to jest niewykonalne, więc on nawet, że tak powiem, nie startuje w konkursie. Największym wrogiem progresu w tych sprawach sercowych, relacyjnych, towarzyskich, romantycznych, jak zwał, tak zwał, jest ślepa wiara w myśl, która niszczy nasze morale w walce no, o związek, o uczucie, o relacje. Aby to odkręcić, trzeba ćwiczyć. I to podkreślę tu dobitnie, trenować. Podejmowanie przeciwstawnego działania. Przeciwstawne działanie to rodzaj postępowania, które jest w kontrze do impulsu ciągnącego nas w dół, ku porażce, w stronę bierności, w kontrze do tych myśli, które podcinają nam skrzydła, zabijają radość i w rezultacie czynią niewidzialnym wręcz okazję. Kiedy coś nam mówi, nie dam rady, warto sobie w duchu, podejmując świadomy przy tym wysiłek, powiedzieć coś w stylu sprawdźmy to, zobaczmy, co z tego wyniknie. Ciekawe, jak to się może rozwinąć. Z czasem w wyniku treningu będziemy prędko uruchamiać w sobie dwa podstawowe zasoby niezbędne do osiągania sukcesu w sprawach damsko-męskich. Te dwa zasoby to ciekawość i pragnienie kontaktu z tym podmiotem naszych westchnień. Ciekawość jest, powiedziałbym, emocją dość przyrodzoną w sytuacjach, kiedy mamy styczność z płcią przeciwną, ale dzisiaj We współczesnym świecie ona mocno szwankuje. Między innymi szwankuje dlatego, że ludzie faszerują głowy treściami dla dorosłych. No kiedy mężczyzna jest młody, no to on ma ogromną ciekawość ze względu na szalejące hormony, szalejące libido w rezultacie płcią przeciwną. On chce po prostu zobaczyć, jak kobieta będzie na niego reagować. W bardzo różnych kontekstach, nie tylko intymnych, w ogóle. Jak to jest, jak ona się zachowuje, kiedy ma styczność z mężczyzną. Natomiast no dzisiaj bardzo młodzi mężczyźni nie są już aż tak ciekawi, czyli nie mają tej cięciwy takiej jak w łuku, która by ich wypchnęła do tego, aby poszli i zagadnęli do dziewczyny. Nie mają tej ciekawości, ponieważ oni właściwie już niemal wszystkie reakcje, jakie kobieta może mieć na mężczyznę, chociażby w kontekście intymnym, to już widzieli. A to w filmach, a to na Instagramie, a to w mediach społecznościowych, a to wreszcie w treściach dla dorosłych. Oni tam już praktycznie widzieli wszystko we wszelkich możliwych konfiguracjach, bo mają tak nafaszerowane tym głowy. Panie zresztą też mają znacznie mniejszą ciekawość, co się może wydarzyć w relacji z mężczyzną. No nie tylko w sypialni, także zdecydowanie poza nią. No bo się napatrzyli, napatrzyły w tym wypadku, tak? Na a to na komedie romantyczne, a to właśnie na te Instagramy nieszczęsne, od których panie się uzależniają, tak jak panowie od treści dla dorosłych. No i tam już widziały tego tyle, że w sumie to nie są ci ludzie w rezultacie zbytnio zainteresowani i ciekawi. Oni nie mają w sobie tej naturalnej, przyrodzonej siły, która mogłaby ich pchnąć. Mogłaby stanowić silne źródło motywacji do tego, aby zainteresować się płcią przeciwną, bo i po co, kiedy już wszystko się widziało, niemal wszystkiego się poniekąd w pewnym sensie doświadczyło, będąc obserwatorem, a to mediów społecznościowych, a to filmów, a to treści dla dorosłych. Gdybyśmy natomiast nie starali się pompować tych sił, takich jak ciekawość i pragnienie kontaktu z podmiotem naszych westchnień, no to niestety dalej trzymalibyśmy się tego, w czym tkwimy, to znaczy jakiejś bierności. Albo budowalibyśmy sami sobie wokół siebie jakąś twierdzę, czy rzucali sobie kłody pod nogi. W każdym razie tworzylibyśmy pewne blokady, no i progres w sprawach sercowych byłby mało prawdopodobny albo żaden. Jedną z tych blokad jest właśnie brak ciekawości. No bo po co, kiedy już się tyle na ten temat czytało, tyle się widziało, tyle się obserwowało, no na co, gdzie? Gdzie tu jest jakaś ciekawość tą płcią przeciwną?
A zatem, jeśli chodzi o ten dialog wewnętrzny, który jakby miałby nas ratować przed biernością, to mógłby on brzmieć na przykład: chcę działać, zamiast wolę nie próbować, bo będzie mi przykro. Mógłby brzmieć: mam odwagę sięgnąć po to, co może mi sprawić przyjemność, radość, zamiast lepiej nie ryzykować. Dialog wewnętrzny ma podsycać naszą sprawczość, wzbudzać emocje takie jak ciekawość, apetyt na doznanie, dreszczyk emocji, satysfakcję z podjętej próby, a może nawet dumy, wtedy kiedy choć trochę ta próba wydaje się albo udana, albo dobrze wykonana. No, nie każda próba zostanie zwieńczona sukcesem, tak to jest. Ale dumę można czerpać także z tego, że podjęło się ją, no i że została nieźle zrealizowana. No człowiek uczy się na błędach, raz pójdzie to lepiej, raz gorzej, raz, raz gładko, a raz, no, dość cienko. Potknięcia zdarzają się nawet najlepszym. Kiedy mindset będzie tak działał, przynajmniej zazwyczaj, bo nie mówię, że zawsze, bo nawet najlepszym nie, nie zawsze to wychodzi, no to już to będzie mindset właściwy. Chodzi po prostu o to, aby zacząć podejmować próby, podchodzić, zagadywać, coś robić, a nie tylko siedzieć i dumać, jakby to fajnie z kimś było. Chodzi o to, aby dawać się znaleźć, aby dostrzegać okazje i w nich uczestniczyć, aby w ogóle się tam, wiecie, wykazać jakoś. Zamiast siedzieć i zastanawiać się, a no trudno, no te, tym, tym razem może, może innym razem, może kolejnym razem, może jutro. I ja tutaj na marginesie powiem, że okej, czasami takie myśli są zasadne, no jeżeli ktoś jest na przykład totalnie styrany, w całkowitej rozsypce, a pierwsze wrażenie robi się tylko raz, to może faktycznie w niektórych wypadkach lepiej przełożyć zagadnięcie na inny termin, jeżeli kogoś widujemy od czasu do czasu, a nie tak, że napotykamy raz na ruski rok, no bo wtedy ta kolejna szansa będzie bardzo późno, albo wcale jej nie będzie, jeżeli akurat to jest osoba napotykana przypadkowo na ulicy. Natomiast zazwyczaj jednak lepiej podjąć jakieś działanie, niż go nie robić. I teraz ćwiczenie. Proponuję, abyście dali sobie Państwo godzinę czasu. O, ktoś mógłby powiedzieć, eh, to strasznie mało. Ale z drugiej strony to i tak jest dużo, biorąc pod uwagę, jaki emocjonalny wysiłek was czeka. Przy czym zastrzegę tu z ostrożności, że jeżeli ktoś z was cierpi w tym momencie na depresję, to, to, to może lepiej niech sobie to ćwiczenie zostawi na później, na czas, kiedy wydobrzeje. Chodzi o to, aby w trakcie tej godziny zawzięcie wypisywać wszystkie okazje, jakie zmarnowaliśmy, szanse, które obecnie posiadamy albo możemy mieć niemal od razu, jak również takie możliwości, które mogą pojawić się w najbliższym czasie po podjęciu pewnych wysiłków. I trzeba się wysilić, zmierzyć się z prawdą na ten temat, drążyć ten temat do bólu, będąc ze sobą maksymalnie szczerym. A kiedy skończymy, zamiast szukać wymówek, alibi dla bezczynności, zamiast robić jakieś intelektualne uniki w stylu nie mam czasu, nie dam rady, to się nie uda, to należy zacząć działać. Działaj do cholery, można by powiedzieć sobie w duchu, a nawet uczynić z tego stwierdzenia motto w sprawach sercowych i nie tylko zresztą. Na etapie poszukiwań i nie tylko. Pamiętam takie stwierdzenie jednej z moich nauczycielek, które brzmiało: myślenie ma kolosalną przyszłość. Oj, może i tak, ale pamiętajmy, że przebłysk intelektu jest o wiele mniej wart od wstania z kanapy i podjęcia działania. Dlatego działanie jest tutaj kluczowe. Zanim jednak do niego dojdzie, macie już co robić przez co najmniej godzinę, tak? Zmierzcie się z tym uczciwie. Godzina to jest wbrew pozorom dość dużo, aby wytknąć sobie wszystkie te zmarnowane okazje, a zarazem dostrzec to, co być może jest w pobliżu, ale jakoś z różnych powodów wolelibyśmy tego nie widzieć. No bo trzeba by zastartować, coś podziałać, coś zrobić. Ewentualnie niebawem będzie nam to dostępne, jeśli się odrobinę wysilimy, zmienimy swoje zwyczaje, poszerzymy krąg znajomych, pójdziemy na jakieś warsztaty czy kurs tańca, albo częściej będziemy bywali tam, gdzie są ludzie generalnie. Więc pamiętajmy o tym, że ostatecznie zwłaszcza chodzi o działanie i to w działaniu człowiek może się wreszcie nauczyć, że to jest rozwiązanie. Natomiast jeżeli ktoś woli koncentrować się dalej na problemie, no to może spodziewać się podobnych rezultatów jak dotychczas, czyli prawdopodobnie niespecjalnie wystrzałowych. Dziękuję Wam za uwagę, mówił dla Was Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Dla tych, którzy chcieliby się dowiedzieć więcej o poszukiwaniu miłości, czy o dawaniu się znajdować przez miłość, ewentualnie o etycznym uwodzeniu, o flircie i tak dalej, zapraszam na kurs Jak znaleźć miłość. Odsyłacz do informacji na temat tego szkolenia online znajduje się w opisie tego filmu, w sekcji komentarzy, jak również widzicie go na ekranie. Do usłyszenia.